Dzień dobry, klaso czwarta. Pora na kolejną zdalną lekcję z języka angielskiego. Będziecie mogli sobie odtworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili, tak jak dotychczas. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Ostatnio omawialiśmy sobie, co oznacza, kiedy stosujemy there isn't oraz there aren't. I to są wyrażenia, które stosowaliśmy wtedy, gdy na przykład na liście zakupów mieliśmy skreślone jakieś produkty. Jeśli był to jeden produkt policzalny albo niepoliczalny, używaliśmy there isn't. Natomiast gdy mówiliśmy o skreśleniu dwóch albo więcej produktów, no to wtedy używaliśmy there aren't. I oba wyrażenia mogliśmy przetłumaczyć po polsku jako nie ma czegoś. Tylko że ten zielone wyrażenie do jednej rzeczy albo niepoliczalnej rzeczy, a to niebieskie wyrażenie do dwóch albo więcej produktów. Dziś zajmiemy się dialogiem, w którym ktoś będzie zamawiał sałatkę warzywną. I pojawią się przynajmniej jeden z tych zwrotów, o których przed chwilą mówiłem, właśnie w tym naszym dialogu. A oto cele, takie bardziej szczegółowe na dzisiejszą lekcję. Pierwszy cel: poznamy nazwy kilku nowych warzyw, a może nowych tylko tak z nazwy, bo część być może znacie już. Drugi cel: będziemy ćwiczyć umiejętność czytania ze zrozumieniem. Trzeci cel: będziemy ćwiczyli zamawianie sałatek w sałatkowym barze. I to są nasze cele na dziś. A na początek nowe słówka, nowe warzywa. Słuchajcie, to co widzicie na zdjęciu to jest fasola. Fasola po angielsku to jest bean. Tak to wymawiamy. Tu macie na czerwono w nawiasie uproszczoną wymowę, a piszemy B E A N. Bean, czyli fasola. Później mamy buraka. Burak po angielsku to jest beetroot, pisane przez 2 E i 2 O. Beetroot, czyli burak. Trzecie warzywo to kapusta. Kapusta po angielsku to jest cabbage, pisane przez 2 B i tak wygląda to, jak jest pod zdjęciem. C A B B A G E. Cabbage, czyli kapusta. Kolejne to myślę, że już znacie warzywo. Carrot, czyli marchew albo marchewka. To już się nieraz pojawiało na naszych lekcjach, więc myślę, że pamiętacie.
Tutaj mamy ogórek, czyli cucumber, pisane C, U, C, U, M, B, R. Cucumber to jest ogórek, tak wygląda i tak się mniej więcej to wymawia. Później mamy cebulę, a cebula to jest onion i mniej więcej tak samo to wymawiamy. Onion, czyli cebula. Mamy też czerwoną paprykę. Czerwona papryka po angielsku to jest red pepper i mamy ją na zdjęciu, też jest czerwona. To co prawda nie jest warzywo, ale jest to posiłek, który składa się z warzyw. Po angielsku salad to jest sałatka. Można to wymawiać salad, można to wymawiać salad. Są różne możliwości. Ja tutaj napisałem salad, ale wiedzcie też, że ta końcówka może być id, nie tylko ad. To jest takie uproszczenie. Tutaj w tej sałatce mamy różne warzywa, nie tylko te, które dzisiaj omawiamy. Wygląda bardzo apetycznie. No i słuchajcie, mamy jeszcze pomidora, którego możemy wymawiać na dwa sposoby. Albo tomato, co brzmi trochę zabawnie w języku polskim. Ja osobiście preferuję tą drugą opcję, tomato, bo brzmi o wiele ładniej i efektownie i lepiej. Tomato, pomidor. I słuchajcie, tutaj mamy to bardziej usystematyzowane, mamy to w tabelce. Po lewej stronie mamy pisownię, w środku uproszczoną wymowę i po prawej mamy znaczenie polskie. Bean, fasola, beetroot, burak, cabbage, kapusta, carrot, marchew, cucumber, ogórek, onion, cebula, red pepper, czerwona papryka, salad, sałatka. I tutaj mamy takie ydy na końcu. To jest też możliwość druga, o której mówiłem, wymowy tego wyrażenia, bo możecie się spotkać z różną wymową. Ta jest po prostu inna od tej, którą zaprezentowałem przed chwilą. Nieznacznie, ale jest inna. I mamy jeszcze pomidora, czyli tomato albo tomato. I tak to wygląda, jeśli chodzi o nowe słówka na dziś. Każdy z tych wyrazów możecie traktować jako policzalny i może tego się właśnie trzymajmy. Chociaż może się zdarzyć, że na przykład sałatka może być traktowana przez niektórych jako coś niepoliczalnego, ale wiedzcie to, że sałatki też można w języku angielskim policzyć.
To jest taka moja opinia. Chociaż niektórzy uważają, że jest to słowo niepoliczalne. Ale pozostałe warzywa na pewno są policzalne. No i słuchajcie, przejdźmy do podręcznika, do strony 79, zajmiemy się zadaniem pierwszym. Polecenie tutaj brzmi: przeczytaj dialog i posłuchaj nagrania. Odegraj dialog. I słuchajcie, my nie będziemy puszczać nagrania do tego dialogu, my ten dialog sobie po prostu przeczytamy wspólnie. I ten dialog wygląda następująco. Po lewej stronie mamy pracownika baru z sałatkami, po prawej stronie mamy klientkę, czyli dwie osoby rozmawiają ze sobą, na pewno o sałatkach. I mamy kolorami zaznaczone ich wypowiedzi, żeby było nam łatwiej odróżnić. Słuchajcie, najpierw przeczytamy sobie ten dialog po angielsku, a później będziemy go sobie analizować po polsku. Zaczynamy od pani, która tak naprawdę rozpoczyna tę rozmowę. Can I have a tomato and cucumber salad, please? I teraz pan. I'm sorry, there isn't any tomato and cucumber salad. Teraz pani. Oh, can I have a red pepper and carrot salad? Pan. Yes, of course. Eat in or take out? Pani. Take out, please. Pan. Here you are. That's £4.50, please. Pani. Thank you. I słuchajcie, tu mogło się pojawić kilka wyrażeń, które może rozumiecie, być może nie rozumiecie, dlatego za chwilę je sobie omówimy. Ale zwróćcie uwagę na to, co mówi ten pan w swoim pierwszym zdaniu. On mówi: There isn't any tomato and cucumber salad. To oznacza, że nie ma żadnej sałatki z pomidorem i ogórkiem. Tutaj chodzi mi o słowo any. Ja was uczyłem do tej pory, że any stosujemy wtedy, gdy mamy niepoliczalne wyrazy. Najwyraźniej ten pan traktuje słowo sałatkę jako coś niepoliczalnego, ale ta pani z kolei traktuje sałatkę jako coś policzalnego, bo mamy literkę A. A tomato and cucumber salad. I to A oznacza jeden, to znaczy, że według niej sałatki da się policzyć, a według tego pana no nie da się. I to jest takie ciekawe zjawisko i powiem wam, że każda z tych osób, obie te osoby mają rację, jeśli chodzi o mówienie w ten sposób. Mogą traktować zarówno w policzalny sposób, jak i niepoliczalny sałatkę. To jest takie coś, o czym warto wiedzieć.
Bo normalnie any byśmy nie używali do wyrazów policzalnych w liczbie pojedynczej, ale ten pan akurat salad traktuje jako coś niepoliczalnego. A wtedy any można jak najbardziej używać. I słuchajcie, przetłumaczmy sobie ten tekst. Mamy po lewej stronie pana za barem, a po prawej stronie mamy panią, klientkę i mamy też rozpisane to, co oni mówili grubą czcionką, ale mamy też kursywą podkreślone uproszczoną wymowę. Gdybyście chcieli sobie przećwiczyć czytanie tego w domu, ja w tym momencie nie skupię się ani na wymowie, ani na pisowni. Ja skupię się na tym, co te dwie osoby mówiły do siebie po polsku, żeby jak najwięcej zrozumieć. Słuchajcie. Klientka zaczyna. Czy mogę prosić o sałatkę pomidorowo-ogórkową? Na co pan za barem odpowiada: przykro mi, nie ma żadnej sałatki pomidorowo-ogórkowej. Klientka odpowiada: och, czy mogę prosić o sałatkę z czerwonej papryczki, czy też papryki i marchwi? Na co pan odpowiada: tak, oczywiście. Na miejscu czy na wynos? I tutaj zwróćcie uwagę, eat in oznacza na miejscu. Take out oznacza na wynos. To warto znać. No i klientka odpowiada: poproszę na wynos, czyli take out, please. No i tutaj macie dwa razy w tłumaczeniu proszę albo poproszę. Here you are oznacza proszę, gdy ktoś coś komuś wręcza, czyli w tym momencie pan za barem wręcza tej pani sałatkę. Here you are, mówi proszę. A za chwilę mówi poproszę 4 funty. I tutaj już możemy użyć please, a nie here you are, bo jak prosimy o coś, o zrobienie czegoś albo o podanie czegoś, to możemy używać please, ale już nie here you are. I wtedy poproszę 4 funty 50 pensów, £4.50. Tak to mniej więcej brzmi. Na co klientka odpowiada thank you. I słuchajcie, to jest taki modelowy dialog między klientką a panem za barem, gdy klientka chce coś kupić, ale czegoś nie ma i później zmienia zdanie i prosi o coś, co jest na stanie albo w menu.
A teraz przejdźmy do również tej samej strony 79, ale zajmiemy się zadaniem drugim. Polecenie tutaj brzmi: posłuchaj nagrania i powtórz nazwy warzyw. Następnie wybierz jedną z sałatek i ją zamów. My nie będziemy słuchać nagrania, my po prostu sobie to, co na obrazku widzimy, po prostu przeczytamy. I później wybierzemy jedną z sałatek i ją zamówimy. A ja Wam powiem, jak my to zrobimy. Słuchajcie, to jest menu jakiegoś baru sałatkowego albo jakiejś restauracji. I powiem Wam, że dwie pierwsze sałatki oznaczone dwiema czerwonymi kropkami były użyte już, przynajmniej część z nich, ta pierwsza przynajmniej, była użyta w dialogu powyższym. No i co mamy tutaj? <clears throat> Tomato w pierwszej sałatce, czyli pomidor, cucumber, czyli ogórek, tomato and cucumber salad, czyli sałatka z pomidora i ogórka. Kosztuje 4,25, 4 funty 25 pensów, czyli 4 pounds 25. Później mamy red pepper, czyli czerwona papryka, carrot, marchew, no to na pewno też zostało użyte w tym dialogu powyżej. I to jest sałatka właśnie z czerwonej papryki i marchwi. Red pepper and carrot salad. Ona kosztuje 4 pounds 50, czyli 4 funty 50 pensów. O tak to czytamy. Później mamy sałatkę z kapusty i cebuli. Cabbage and onion salad. I to kosztuje 4 pounds, czyli 4 funty. No i mamy ostatnią sałatkę. Bean and beetroot salad, czyli fasolkowo-buraczana sałatka. Ona kosztuje 4 pounds 75, czyli 4 funty 75 pensów. I słuchajcie, ja proponuję, żebyśmy zrobili to zamawianie sałatki w podobny sposób, jak było to w dialogu powyższym. To znaczy, że odrzucimy sobie dwa pierwsze pomysły na sałatki i zajmiemy się dwoma ostatnimi. I spróbujemy zrobić taki dialog, w którym kupująca będzie chciała zamówić sałatkę z kapusty i z cebuli, ale jej nie będzie po prostu w menu. A później klientka zmieni zdanie i powie, że zamawia tą ostatnią sałatkę, czyli z fasoli i z buraczków, i ona już będzie dostępna. I słuchajcie, jak to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób. Ten dialog przerobimy trochę na swoje potrzeby i zmienimy tylko nazwy składników na sałatki. Klientka zaczyna. Can I have a cabbage and onion salad, please? To oznacza, czy mogę prosić o sałatkę z kapustą i cebulą. Obsługujący odpowiada: I'm sorry, there isn't any cabbage and onion salad. Przykro mi, nie ma żadnej sałatki z kapustą i cebulą. Na co klientka zmienia zdanie. Oh, can I have a bean and beetroot salad? Och, czy mogę prosić o sałatkę fasolowo-buraczaną? No i słuchajcie, obsługujący odpowiada: Yes, of course. Eat in or take out? Tak, oczywiście. Na miejscu czy na wynos? Klientka odpowiada: Proszę, poproszę na wynos. Take out, please. No i słuchajcie, obsługujący podsumowuje już: Here you are, proszę, i wręcza sałatkę w tym momencie. That's £4.75, please. Poproszę 4 funty 75 pensów. I tutaj już transakcja dobiegła końca. Klientka dziękuje, mówiąc thank you. Tak możemy na przykład skonstruować dialog już z innymi składnikami na sałatki. I tak to mniej więcej wygląda. A teraz zajmiemy się jeszcze książką ćwiczeń. Otwórzcie ją na stronie 57. Zajmiemy się ćwiczeniem drugim. Polecenie tutaj brzmi: uzupełnij rozmowę odbywającą się w barze z sałatkami. Wstaw w każdą lukę, czyli puste miejsce, właściwy wyraz. I te wyrazy być może sobie przypomnicie, bo one się pojawiały już w naszych dialogach wcześniej. Tutaj po lewej stronie mamy sprzedawcę, a po prawej tę panią, która chce zamówić sałatkę. No i słuchajcie. Słuchajcie, jest na odwrót. Po lewej stronie mamy wypowiedzi pani, a po prawej są wypowiedzi sprzedawcy, więc jest na odwrót. W pierwszej chmurce mamy takie oto pytanie. Ono po polsku brzmi, czy mogę prosić o kanapkę serowo-pomidorową. Czyli tutaj nie mamy samych sałatek, są też dostępne, bo widzimy to na zdjęciu, ale są też dostępne kanapki. I tutaj możemy zastosować podobne wyrażenia co poprzednio. Żeby powiedzieć, czy mogę, to już znacie to słowo z poprzednich działów, móc. To jest can.
I tak to wygląda. Can I have a cheese and tomato sandwich, please? Czy mogę prosić jedną kanapkę z serem i pomidorem? Proszę. Na co sprzedawca odpowiada: przykro mi, nie ma żadnych kanapek z serem i pomidorem. I tutaj przykro mi to jest mniej więcej tyle, co przepraszam, bo to jest synonim. I I'm sorry, tego nam tutaj brakowało. Tutaj w drugiej wypowiedzi pani zmienia zdanie. Mówi: oh, czy mogę prosić o kanapkę z bekonem i sałatą? No i tutaj dosłownie musimy to przetłumaczyć jako czy mogę mieć. Czyli bierzemy to samo, co było w wypowiedzi pierwszej. Can I have a bacon and lettuce sandwich? Ale możemy to przetłumaczyć jako czy mogę prosić o kanapkę z bekonem i sałatą. No i tutaj sprzedawca odpowiada tak, oczywiście. Yes, of course. Na miejscu czy na wynos? Na miejscu to było eat in, a na wynos take out. To już jest wstawione. No i słuchajcie, w pustej luce numer 6 wstawimy na wynos poproszę, czyli please. I tak jest wstawione. W siódmym miejscu pustym musimy powiedzieć proszę na zasadzie wręczam coś komuś, czyli here you are, tak jak poprzednio w poprzednich dialogach. I jeszcze musimy podać cenę, that's £4.50 please. Poproszę 4 funty 50 pensów. No i tutaj transakcja dobiega końca. Pani wręcza pieniążki i mówi dziękuję, czyli thank you. I tak wygląda w pełni zrealizowany dialog w tym ćwiczeniu. A jako zadanie domowe dla Was, bo powoli będziemy kończyć, zróbcie sobie tak w ramach powtórzenia ćwiczenie pierwsze na stronie 57. To jest odniesienie do naszej dzisiejszej lekcji. Tam mamy warzywa nowo poznane i brakuje tam kilku literek, które trzeba wstawić. I myślę, że nie potrzeba, żebyście wysyłali mi to. Po prostu to zróbcie, później porównajcie sobie z tym, co było na lekcji. Chodzi mi o pisownię. A z tej lekcji chciałbym, żebyście zapamiętali jak najwięcej tych nowych warzyw i wyrażenia typu na wynos, czy też zjeść na miejscu, eat in oraz take out. I wyrażenia grzecznościowe. Here you are, proszę, gdy coś wręczamy, please, gdy prosimy o coś, oraz thank you. Myślę, że to już znacie.
I na dziś wystarczy. Następny film zrobimy sobie niedługo. Możecie zaglądać oczywiście do słowniczka też w podręczniku na stronie 82. Tam porównywać możecie sobie słówka, również te nowe. I dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że udało nam się zrealizować dzisiejsze cele lekcji. Wracajcie do tego filmu, jeśli tylko uznacie, że potrzebujecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.